Nigdy nie musiał przechodzić przez swoje cierpienie samotnie. Ból w rękach Boga staje się świętym narzędziem oczyszczenia. Jest jak ogień, który nie pożera, ale oczyszcza złoto. Jest jak dłuto, które nie niszczy marmuru, ale odsłania ukryte piękno. Nie szukaj więc sensu cierpienia w logice świata. Szukaj go w tajemnicy krzyża. Tam wszystko nabiera znaczenia. I tam właśnie zaczyna się twoje nowe życie. W tej pustce, gdzie nie czujesz Boga, On jest najbliżej. Choć serce nie czuje Jego obecności, dusza jest prowadzona najgłębiej. Bóg działa wtedy w największym milczeniu, w ukryciu, w głębinach, których sami nie potrafimy już objąć rozumem. To etap duchowego ogołocenia, który znali święci. Święty Jan od Krzyża mówił o ciemnej nocy duszy jako o drodze bolesnej, ale niezbędnej, by dusza została całkowicie uwolniona od wszystkiego, co przeszkadza jej w zjednoczeniu z Bogiem. To pustynia, która oczyszcza. To ogień, który wypala wszystko, co nieświęte. W tej pustce znikają dotychczasowe punkty oparcia. Nie daje ci już ukojenia to, co dawniej przynosiło radość. Modlitwa wydaje się sucha. Rozmowy płytkie, rzeczy, które kiedyś były twoim sensem, praca, relacje, osiągnięcia nagle tracą blask. Ale to nie jest pustka opuszczenia. To jest pustka przygotowania.